Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj tak trochę niecodziennie. Będziemy rozmawiali o rynku kur na miesiąc, moi drodzy, wrzesień dwa tysiące dwudziesty piąty. Powiem Wam, jak to wygląda. Kury już w kurniku, na zewnątrz jeszcze w miarę, w miarę okej, natomiast już zamknęliśmy, bo też mam tam swoje zajęcia, ale stwierdziłem, że muszę dla Was dzisiaj odcinek nagrać, bo nie wiem, jak to będzie jutro, a nie chciałbym Was zostawić bez odcinka, także dzisiaj takie warunki. Jak to jest, słuchajcie, z tym rynkiem kur i co może być dalej, jak to się może kształtować. Więc tak, to co Was najbardziej interesuje konkretnie, jeżeli chodzi o przywóz kur ze wschodu, cały czas, słuchajcie, to jest, tutaj się nic nie zmieniło, sporo tych kur przyjeżdża, moim zdaniem w naprawdę dużych ilościach. Nowe fermy polskie nie powstają, bo to się nie opłaca, jeżeli chodzi o odchowalnię kur, ale tych kur i tak jest bardzo dużo. Sporo kur jest eksportowanych, tam płacą oczywiście w dolarach i w euro na zachodzie, a do nas przyjeżdżają kurki ze wschodu, chociaż my i tak swoich kur mamy bardzo dużo. Jeżeli chodzi o ceny, bo to też Was bardzo interesuje, najdrożej było w województwie mazowieckim i wielkopolskim, czyli podobnie jak z jajkami, a najtaniej było w województwie podlaskim i śląskim. Jak to może wyglądać, jeżeli chodzi o ceny? Czy będą spadki, czy będą wzrosty? To już Wam mogę powiedzieć, że moim zdaniem na dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć, bo zawsze coś może się wydarzyć, no ale powiedzmy, że się nic nie wydarzy, we wrześniu ceny nie powinny ulec żadnej zmianie. To znaczy ani nie wzrosną, ani nie spadną. Takie są moje prognozy. Czy się coś zmieni, to zobaczymy. Moim zdaniem nic się nie powinno zmienić. Teraz czemu tak uważam? Po pierwsze dlatego, słuchajcie, że cały czas jest popyt. Po drugie dlatego, że tego popytu raczej nie zabraknie, więc w sumie no pierwsze to drugie. A po trzecie to przede wszystkim, słuchajcie, dlatego, że nie ma powodu, żeby cena kur wzrosła. Nie ogrzewa się teraz, nie doświetla się, inaczej się tych kur nie karmi, więc te ceny po prostu nie mają prawa wzrosnąć. W październiku ceny mogą ulec zmianie, ceny kurek mogą delikatnie spaść ze względu na to, że zmniejszy się popyt. Mniej więcej od maja do września kupuje się kur najwięcej, a potem październik mniej, listopad mniej, grudzień, styczeń, marzec to jest praktycznie totalna posucha, jeżeli o to chodzi, ludzie kur nie kupują, no chyba że duże fermy, ale ja też Wam zawsze mówiłem, żebyście wtedy kur nie kupowali, bo jest zimno, kury nie przyzwyczają się do warunków i po prostu sobie mogą nie poradzić, szkoda wydawać pieniądze. Więc to, co polecam Wam zrobić obecnie. Obecnie, moi drodzy, jeżeli planujecie zakupy kur, jak najbardziej warto, nie łudźcie się, że teraz cena spadnie, bo nie spadnie, ale też macie jakąś moją gwarancję, oczywiście nie stuprocentową, bo tego się nie da zagwarantować w stu procentach, ale macie jakąś moją gwarancję, że ta cena nie powinna wzrosnąć. Nie powinna. Teraz porozmawiamy trochę o cenach, powiem Wam, jak się kształtują ceny, jakie są ceny tych kur, żebyście wiedzieli, jak będziecie kupować.
sprzedawać, żebyście wiedzieli po ile. Uważajcie, bo cały czas są wyprzedawane kury chore i kury stare. To trąbię non-stop na każdym odcinku, natomiast to jest bardzo istotne, żebyście na to uważali. Jeżeli chodzi o ceny. Najdrożej zapłacimy za kurę dosłownie przed pierwszym jajkiem, czyli taką około dwudziestego tygodnia. Jak uda Wam się takie kury dorwać, to super, natomiast kura powiedzmy w dwudziestym, dwudziestym pierwszym tygodniu, dziewiętnastym może kosztować nawet pięćdziesiąt złotych. Mówię tu o kurach ogólnoużytkowych, które najlepiej się sprzedają. Kury nioski sprzedają się najlepiej, jeżeli chodzi bezpośrednio o taką małą hodowlę. Jeżeli chodzi o kury ozdobne, bo o nie też pytacie, tych kur już się praktycznie wcale nie sprzedaje. Ludzie ich za bardzo nie kupują. One są gdzieś tam na jakichś targach, bazarach, giełdach, ale jest ich sporo mniej. Zresztą wy chcecie kury też na jajka, dlatego ja mówię o kurach ogólnoużytkowych. Więc jak to jest z tymi cenami? No najdroższe są te kury właśnie dziewiętnasty, dwudziesty, dwudziesty pierwszy tydzień. Za nie płacimy średnio około, można przyjąć, czterdziestu ośmiu, nawet do pięćdziesięciu złotych dochodzi cena. Drożej raczej bym nie liczył, nie liczyłbym, że za taką kurę, słuchajcie, będziecie płacić sześćdziesiąt złotych. Jak ktoś wam mówi, że macie tyle zapłacić, to się na to nie gódźcie, bo to jest po prostu kłamstwo. Także takich kur bym w ogóle nie kupował i takich kur bym nie rozważał. Natomiast jakie jeszcze warto kury rozważyć? Kury, słuchajcie, moi drodzy, mniej więcej między szesnastym a dziewiętnastym tygodniem. Jest to dobra jakość do ceny. Tutaj kury mniej więcej kosztują do czterdziestu siedmiu, ośmiu złotych, od czterdziestu dwóch, czasami za czterdzieści złotych wyrwiemy, ale rzadko. Kury młodsze, piętnasty, szesnasty, czternasty tydzień, kupimy nawet już za powiedzmy czterdzieści, a nawet słyszałem, że poniżej czterdziestu złotych. Więc mniej więcej tak to się kształtuje. Oczywiście też zwracajcie uwagę na te ceny, na te ceny, bo to nie jest tak, że cena, słuchajcie, na ten moment pięćdziesiąt złotych, czy nawet inaczej wam powiem, trzydzieści złotych niech kosztuje kura. No i ktoś jest w szoku, bo mówi, a upolowałem okazję. No nie do końca. Najprawdopodobniej to nie jest upolowanie okazji, tylko po prostu dałeś się wrobić, bo nikt za tyle kur nie sprzeda. Jakbyście sobie poszukali, powpisywali, ile kosztuje odchów tych kur, to są naprawdę spore kwoty. Także na to, słuchajcie, uważajcie, zwracajcie uwagę, żeby po prostu się nie wtopić. Po pierwsze pieniędzy, a po drugie własnych nerwów, bo by było po prostu szkoda. Także taka informacja ode mnie, jakbyście chcieli cokolwiek więcej wiedzieć, to oczywiście piszcie w komentarzu, pomogę coś tam wam zawsze w hodowli. Prośba, żebyście zostawili łapeczkę w górze i subskrypcję i przechodzimy, słuchajcie, dalej. Kolejny punkt dotyczy, i tu uważam, to jest też bardzo ważny punkt, ponieważ słuchajcie, On dotyczy tego, co może nas spotkać w przyszłości. To znaczy zrobi się zimno, mogą przyjść jakieś choroby, wirusy i tak dalej u kur. Tych kur może być mniej, potem się zaczną jakieś większe choroby, aż może dojść nawet i do ptasiej grypy. Dlatego ja wam was ostrzegam i proszę, żebyście nie wypuszczali kur z wybiegu od siebie z hodowli. Jeżeli macie kury, trzymajcie je w kurniku, trzymajcie je na wybiegu, nie wypuszczajcie ich za bramę, żeby one sobie chodziły tak samopas, nawet jak mieszkacie na wsi. Przyjedzie inspekcja, będą jakieś inne problemy. Nie jest wam to potrzebne, a oni, słuchajcie, coraz bardziej to kontrolują, także na to bardzo trzeba zwrócić uwagę. <clears throat> Popyt na kury cały czas jest. Jeżeli ktoś planuje teraz kury hodować albo w ogóle sprzedawać, to moim zdaniem to do końca nie jest dobry moment. Ja uważam, że powinniście zaczynać zimą sprzedawać kury, już wam mówię dlaczego, ponieważ wtedy popyt jest mniejszy i jeżeli wtedy wam się uda sprzedać, to latem będzie wam dużo łatwiej i sprzedacie bardzo dużo. Natomiast jak teraz wam się będzie wydawało, że coś sprzedacie, to zimą nie sprzedacie praktycznie nic. Także jak ktoś planuje coś takiego zrobić, to musi sobie przemyśleć, gdzie sprzeda, komu sprzeda, za ile sprzeda, czy warto, czy nie warto. Także najważniejsze pytanie na koniec, z tym was zostawiam. Zawsze pytacie, czy ceny wzrosną, czy spadną, więc ja wam mogę powiedzieć, że moim zdaniem ceny ani nie wzrosną, ani nie spadną. Na ten moment utrzymają się na tym samym poziomie, jeżeli chodzi o miesiąc wrzesień, a co przyniesie kolejny miesiąc, to zobaczymy. Nie ma powodu, słuchajcie, naprawdę, żeby te ceny spadły, a no wzrosły, no to jeżeli ktoś chce podniesie ceny, no to ja nie mam na to wpływu. Natomiast generalnie nic nie wskazuje na to, żeby ceny wzrosły. Zostawcie łapeczkę w górze i subskrypcję i do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć.